Oczywiście. Dziękujemy, do widzenia! <laughs> Z czego się śmiejesz?
Nie za jakiś świr.
Co?
Nic, uciekłam.
Idziemy ten.
A, ja już się chciałam schować do samochodu.
Chodźmy. Póki jeszcze nie siedliśmy, bo jak siądziemy... <laughs>
Ja się nie czuję przejedzona, bo zjadłam mniej niż ty.
Ja też się nie czuję przejedzony.
O, jak nazwiemy nasze dziecko?
Margarita.
Margarita. To Małgorzata jest w końcu.
<laughs> Było bardzo obidnie. Tak, było bardzo obidnie niestety, ale jeżeli chodzi o wegetariańskie pizze, to było je zaledwie ile? 4 pozycje? 5? 5 i na masę różnych dziwnych serów nie miałem ochoty. Kwaśne rzeczy też nie. Tak mi brakowało salami na pizzy, że po prostu aż też się ciężko aż to po prostu opisać.
Opisać ten twój ból duchowy, tak?
Tak, brakowało mi, tak mi salami brakowało na pizzy. Dużo się dzieje zawsze na tej pizzy.
Co ty tam krzyczałeś, Tomek?
Co?
Powiedziałeś dziękujemy i co tam? Jak dzwoniłeś?
Nie wiem, nie pamiętam.
<laughs> Jezus Maria.
<laughs> Nie pamiętam, szczerze mówiąc.
Dobrze, że szybko uciekłam.
Tak. Kilo mąki, taką kartkę zgubiłem. Mieliśmy całą, nie mieliśmy całej zapełnionej, ale mieliśmy 10 stempli.
Mieliśmy...
Czyli do 33 z 8?
Nie, Tomek, my mieliśmy...
9?
Mogliśmy już właśnie tą chyba...
Za 28 zł mieliśmy. Już tak.
Chyba my tą taką średnią cenę. Znaczy, kurde.
Mhm. W każdym razie mogliśmy za free spokojnie sobie każdą tą pizzę wziąć, ale niestety gdzieś kartka wsiąkła. Jakby ktoś <laughs>
Wiedział.
znalazł ulotkę, tak, ulotkę, to proszę dać znać.
Proszę dać znać.
Nagroda przewidywana, podzielimy się, jedna cząstka pizzy jest przewidziana dla <laughs> znajdującego, znalazcy.
Znalazcy. Znalazcy.
Także godzina jest, zbliża się, potrzymasz? Schowasz w ogóle?
Może to ja będę wozić? Nie, nie.
Kogoś do samochodu włożymy.
Dobrze.
Godzinę mamy 11:55, więc jeżeli są lody otwarte, a ktoś się kręcił w środku, prawda?
Nie wiem, nie widziałam.
A mi się wydawało, że ktoś się kręcił. No to skorzystamy, jeżeli nie, no to trudno, wsiadamy w samochód i
I ze łzami odjeżdżamy.
ze łzami odjeżdżamy, ale będziemy wracali z Katowic w sobotę, także Kartki niestety nie znajdę. Nie wiem, na pizzę. Na pizzę raczej już nie.
Mhm.
Chyba że naprawdę będziemy mieli parcie, ale nie, ja jestem usatysfakcjonowany.
O nie. Objemy się tych śląskich rzeczy.
Pizza była dobra, tylko że no mówię, no margarita jakaś taka, no nie wiem. No nie wiem, po prostu za mało się na niej działo. Jakby był ketchup, to byłoby lepiej.
Kotuś.
Taka jest prawda, Koko, no.
Błagam cię.
Koko.
Nie, jak to kulturalny człowiek nie jest ketchupem pizzy.
Ale nie było nic, nie było żadnych innych składników, rozumiesz?
Był sos. Autko jedzie. Był sos pomidorowy pod spodem. Na tym były te. Mogły być jeszcze listki bazylii.
No dobra, no to... O, listki bazylii by się już by się ten...
Nie mieli chyba świeżej.
Piesio, zobacz, czeka. A ten pan smarka. <laughs> Puke face?
Teraz cała <laughs> pizza na ziemię wyląduje.
Myślałem, że to pies sobie kicha, a ten facet smarkał do playgrounda.
Fu.
<laughs>
Jezu, jacy mężczyźni są obrzydliwi niektórzy.
Ja są obrzydliwi, naprawdę.
Jezu.
Jest masakra.
No.
Wczoraj stałem na poczcie, a mówiłem ci, że w piątek stałem na poczcie odebrać rzecz, którą odebrałem dzień wcześniej.
No.
Nie, przepraszam, w poniedziałek. Nie, kiedy? W poniedziałek? W poniedziałek stałem chyba na poczcie i tak sobie przypomniałem sobie, że to kartka od mojego pierścionka, który odebrałem w piątek.
Tak, no. A historia u mnie z pocztą jeszcze miała jeszcze kontynuację.
Chodźmy lewą stroną, nie szliśmy tędy.
Wyobraź sobie, że wczoraj
Z tym, co ci nie zostawił?
nie zostawił tak.
No.
Wczoraj zobaczyłam, że jest awizo, a czekałam na taką drobną rzecz kosmetyczną inną.
No.
No i awizo biorę. Myślałam, że to o to chodzi.
Da się tędy przejść?
Tak, da się chyba. A dostałam też SMS-a.
No.
No to myślałam sobie, że dostałam awizo plus SMS-a z tego monitoringu paczki, że to jest to, tak? Przychodzę, daję awizo, pani mówi, ale pani to już odebrała.
No.
<laughs> Czyli właśnie podobnie jak u ciebie, nie?
No.
Ja
Ale SMS-a dostałaś kiedy?
tego samego dnia, nie, tak jakby wcześniej.
Co odebrałaś? Ale ładnie pachnie drewno, czujesz?
No.
To to.
Tak wiem. I mówię, że przepraszam, czyli to jest w takim razie to awizo z piątku. Pani mówi, tak, widzę, że tu pani w piątek odebrała. Tylko pokręciła głową na tego listonosza.
Aha.
Ale miałam w SMS-ie numer paczki, numer przesyłki i udało się odebrać bez problemu, ale po prostu nie rozumiem, jak można.
Powiedz mi, czy ja dobrze zrozumiałem, że po prostu poszłaś odebrać, bo ci awizo przyszło?
Dostałam awizo i poszłam odebrać, czekając na paczkę numer 2, a to się okazało, że po odebraniu paczki numer 1, kilka dni później, z tamtej starej.
Tak, ale nie musimy zwalniać, no. A, wiem. No. Dostałaś awizo z starej paczki. Czy jest nowa otwarta? Wydaje mi się, że jest otwarta.
Chyba tak.
Czekaj. Daj mi sekundkę, nie mam rączki.
Pomóc? Mam dwie.
Tak, patrzymy.
<laughs> Czemu skautujesz mnie tak? Idziemy lody zaliczyć.
Idziesz.
Kokuś, jedną gałeczkę, pamiętasz?
To mogę zjeść, co?
Nie ma dziubania.
No dobra.
Jedną gałeczkę trzeba. A, zdrowie.
Ale tym razem ty płacisz chyba.
Tak. O, kamera mi się przekręca. O. No, pasek jest jednak potrzebny. Tak jest. Dzień dobry.
Dzień dobry. To jest guma balonowa chyba. No.
O, tak. Dla mnie będzie słony karmel i guma balonowa. I dla ciebie?
To jest sama guma balonowa.
12 zł. 12 zł. Jasne, proszę bardzo. O, dziękuję bardzo. Akurat dojdziemy sobie na spokojnie do samochodu. Dziękuję bardzo. Wow.
Komentarz?
Dziękuję bardzo.
Guma balonowa. Dziękuję. Smacznego.
Happy? Happy? <laughs>
Mhm.
Oh. Widzisz? Dobrze, żeśmy przyszli. Tak?
No, to przeżylibyśmy bez.
To są dwie gałki. Ale ceny podnieśli, nie?
Nie.
Tak, 3,50 było wcześniej.
Tak?
Tak, bo 7 zł, pamiętam, płaciłem za dwie.
A, racja. Mhm.
Podnieśli cenę do 4 zł, ale moim zdaniem i tak jest warto.
Porcja została taka sama, nie?
Porcja jest tak, taka sama, także. Czekaj, zróbmy 360, bo już wyłączę i następny film to już będzie z wyjazdu z Kielc. W lewo, w lewo, w lewo, w lewo, w lewo.
Ale to sam się obkręć, Ja zostanę z głowy.
Ale ja chcę z tobą.
I ci lód wypadnie.
Tak, i wpadnę na ten lód, na tego loda i...
To jest jedna gałka twoja?
Jedna.
To są dwie gałki u mnie. Także tak, lodziarnia Nowa. Ej!
Siemanko się.
Przecież byłeś już.
Ja już wiem.
No, co jest?
Tylko mam pytanie do tego, bo załatwiłem to jaranie, nie?
No. No.
Już mam, kurwa, ustukałem sobie.
No. Czyli wszystko jest okej.
Wszystko jest okej, tylko chodzi o to, że szlugi brakuje, kurwa.
Tylko? A to ja nie palę. <laughs> Nie, nie, nie.
Czy palicie, i tak podbiłem, czy palicie może, nie?
Nie, nie, nie. Myślałem, że mi już lód kapie. Nie, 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 nie pomogę się w tym niestety temacie.
No dobra.
Dobra, koniec gadania. Czas lizania, bo tutaj nie ma ani sekundy do tracenia, bo po prostu za chwilę będzie potok. Także naciśniesz mi czerwony przycisk na górze. Raz.